Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj ciąg dalszy zmagań moich na ELC-ku. Nadal oczywiście nie mam żarówki wbitej, załoga bez żadnych perków czy umiejętności. No i zobaczmy, załadowany pocisk premium od razu. Mapa Przełęcz, losowanie takie jakie widzimy, na siódemki, dużo czołgów ciężkich, 3 artylerie. I cóż poradzić? No, pierwsze co, wybieram się do przodu. Będę próbował coś wyświecić dla naszych sojuszników. Czy mi się to uda? O tym w kolejnym odcinku. Wybieram sobie tutaj gdzieś tam choinkę. Myślę, że z tej pozycji mogę spróbować coś wyświecić. No, ale nic nie jedzie. Zresztą wiadomo, ja jestem szybki, przeciwnicy wolni, więc teraz mogę wypić kawkę i poczekać po prostu na to, czy coś będzie tędy jechało. A z pewnością tak, tylko czy ja dobrze stoję? Tego nie wiem. Teraz już nie chcę się przestawiać do przodu na otwartą przestrzeń. No, mam lornetkę, a przeciwników nadal nie ma. No i teraz napadło mnie takie przemyślenie, że no może faktycznie źle stanąłem. Trzeba było stanąć agresywniej gdzieś tam bardziej z przodu. I cóż, stoję, czekam i pojawia się Black Prince, pojawia się KW-85. Pozwalam sobie strzelać, nawet to jest taka odległość, że spokojnie mogę oddać strzał. Niestety pierwszy niecelny, drugi już w porządku. I zobaczcie, to nie ja świecę. To nie ja świecę, to był mój błąd. Stanąłem za daleko. Wyświecone czołgi zostały przez kogoś innego. Nie dostaję wstążki asysty. No trudno. Teraz przynajmniej mogę oddać parę strzałów. Byleby, no właśnie, oj mi nie przeszkadzał. Przeszkodził. Mogłem jeszcze jednego blinda oddać. No cóż, trudno się mówi. Jest 150, no i uciekając przed nim zahaczyłem o tego potwora za mną, o oja. No i całe szczęście, że skończyło się tylko w ten sposób. Mamy tutaj pod mostem, za mostem Isa. Może uda się jeszcze raz w niego pacnąć. Ogryzek, ale dobre to.
Tutaj cała kolumna wrogich pojazdów. Może chowając się pod mostem właśnie będę miał na nich przestrzał. Jest jakieś bicie. Spokojnie. Pierwszy strzał trafiam, chowam się. Pewnie się zaświeciłem, to nie jest jakaś porażająca odległość. Tak właśnie celuje we mnie, nie trafił. Ja trafiam bez problemu. No i dobra. Zobaczmy. M6 już w opałach, strzeliła do kogoś innego. To już jest ostatni jej strzał. I przeciwnik został zdjęty. Wrogi team się strasznie rozsypuje. Już mamy dwukrotną przewagę ponad w HP. I co? I co ja tutaj mogę zrobić? No mogę jeszcze tylko gdzieś tam wspomóc naszych. Gdzieś spróbować zajechać przeciwnika. Mamy tutaj artylerię na górze. Jedną i drugą. Tylko że zanim skupię, zanim trafię, to trochę minie. Mogłem jednak skupić do końca. No niestety, no między innymi właśnie po tej bitwie wyrzuciłem siatkę kamuflażową, dałem skupiacz, system naprowadzający, no i teraz gra się troszeczkę lepiej. Chociaż jest to ryzyko z uwagi na brak żarówki, żebym bez siatki jeździł. Mamy tutaj oni. Przełączam się od razu teraz na golda. Nie ma innego wyjścia. Inaczej nie jestem w stanie tego oni przebić. Jeden strzał wszedł. Może się uda również sprzedać drugi. Niestety. 14-3, czyli pogrom. 1600 obrażeń. Niewiele. Ale 3 fragi. To dobrze. Szukamy Oja, który na razie nie został wykryty, więc pewnie... A nie, jednak jest. I zobaczcie. Taka sobie bitwa. A wyniki? Obejrzyjmy. Padła jednak o dziwo masterka. Drugi wynik pod względem damage'u, więc coś tam zrobiłem. Asysty tylko 479. No niestety tutaj strzelanie z golda tak się właśnie kończy. Dobrze, tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Postanowiłem jednak dograć do poprzedniej bitwy kolejną na LCQ, tak więc będą dwie bitwy w jednym filmiku. No i mamy tutaj Malinówkę, tryb spotkaniowy, nadal ten sam czołg, ta sama załoga, ale konfiguracja już inna, widzicie, nie ma właśnie siatki kamuflażowej, jest już za to skupiacz.
No i ruszam na początek na spota, ale takiego delikatnego, wykorzystując moc lornetki. Zamierzam ustawić się w krzaczku, może nie w tym, może nie w tym, a może w tym właśnie. I spróbuję coś wyświecić. No jeszcze chcę ustawić się tak, żeby mieć jakikolwiek przestrzał ewentualnie. No i zaświeciły się pierwsze czołgi. Niestety nie mogę obrócić lufy, nie tracąc zasięgu z lornetki. Także do tamtych czołgów nie strzelam. Mam za to Churchilla. Pierwszy strzał oddany. I cofam się, bo pewnie się wyświeciłem, a jak nie wyświeciłem się, no lepiej dmuchać na zimne, niż stać jak kołek. Nie ma artylerii, co prawda, ale gdzieś tam te deki stojące mogą sprawić pewien problem. Mogłem cały czas stać na lornetce, ale chciałem postrzelać sobie. Dlaczego inni mają zbierać tylko laury? Mam wyświeconego teraz Churchilla. Uda się go pacnąć? Niestety nie udało się, podjeżdża za to drugi. Drugi Churchill. On już majestatycznie się toczy prosto pod mój celownik. No tylko muszę wziąć odpowiednią poprawkę. Chyba weszło. Tak mi się wydaje. Tak nerwowo gram, jeżeli chodzi o te spotowanie. To nie jest takie spotowanie, to jest spotowanie połączone z robieniem obrażeń. Marder 38 gdzieś tam posuwa się do przodu. No, to jest troszeczkę niebezpieczne. Mamy na wzgórzu Churchilla. Skupić tylko. No tylko i skupić. No. Nie udało się skupić, został wykończony. Teraz trzeba się ruszyć. Kusi mnie ten pagórek kamperów. Może stąd właśnie się uda wyświecić czołgi stojące vis-a-vis tego pagórka. No i teraz chwila napięcia, wyczekiwania. Jest Hellcat. Samobójca zjeżdża do wody, chce się chyba utopić, bo nie sądzę, żeby chciał cokolwiek mądrego zrobić, bo to nie było mądre. <laughs> Mądrzejsze byłoby właśnie skoczenie ze skarpy, utopienie się. Niby poświecił tego Churchilla, ale sam szybko padł. I trzeba poświecić coś więcej dla naszych czołgów. Więc wybieram się do przodu. Mam te 150, mam na niego zasięg widzenia. Jeszcze. Tylko on nie chce wyjechać. Teraz wyjechał, ale czy oberwał? <laughs> Oberwał. <laughs> Dobrze, dobrze.
Na wzgórzu jest ok. Chyba że jeszcze coś tam więcej stoi. Gdzieś tutaj na... O, stoi gdzieś tu Matylda, gdzieś tam na dojeździe do wzgórza. Obrywam raz, drugi, trzeci raz nie zostałem przebity. Uciekam. Nie będę się z niewidzialną Matyldą bił. Wracam na kampę. Kolejne zapuszczenie lornetki. No jeszcze może nie. Myślałem, że będę miał przestrzał na tego T-150. Może podjedzie bliżej. Tam jest również T-28. Niestety nie ma żadnych szans. Zobaczcie. Wyświecił się za to Covenantner. I żałuję, że wcześniej się nie obróciłem w jego stronę. Mógł oberwać potężną bułę, a tak tylko został wykończony za 3 HP i dostałem tylko asystę. Nasi na wzgórzu podjeżdżają bliżej, zaraz będą mieli bicie na tą Matyldę, która gdzieś tam stoi, więc trzeba ją wyświecić. Wyświecili sojusznicy. Gdzieś skupiam, skupiam, może trafię, może nie, nie, niestety. Muszę się trochę przestawić, żeby mieć większy obszar bicia na tą Matyldę. Ona jednak się chowa za skałkę w tym momencie i w tym momencie również ginie. No to pozostaje mi wykończyć Churchilla 1. Mogę przyjąć od niego strzał, ale może się też uda mi go zaskoczyć. Nasi kapują bazę, została tylko minuta bitwy, więc nie ma na co czekać. Churchill gdzieś tam strzela. Strzał, wykończenie i jedziemy po kolejnych przeciwników. Dwa fragi na koncie, obrażeń niewiele, jest Marder. No, ten strzał to taki na wiwat. Zresztą przeciwnik już padł. I jedziemy dalej. Jest Firefly, tylko teraz, no tak, muszę kombinować z opuszczeniem działa. Udało się. Strzał i szybko Firefly padł. KW-220 leci na kapa. I zbił tego kapa. Także <laughs> ciekawa sytuacja. Uda mi się go trafić? No skupiam, skupiam i niestety, niestety kalafior. No to spróbujmy go wziąć od tyłu. Trzeba podjechać w te krzaczki. Trzeba wymierzyć i trafić i przebić. Jest. I jeszcze jeden strzał. Może się uda, może nie. Niestety się chowa. Nie zdążyłem zresztą przeładować. Został T-150.
No to lecimy. Lecimy po tego strajtka, gdzieś kampiącego w bazie, mającego dwa fragi na koncie. No i wyświeciłem go. On mnie jednak, nie wiem, wyświecił, nie wyświecił, chyba wyświecił. Zobaczycie zresztą po jego zachowaniu. Zobaczcie, jedzie na mnie, strzelił, czyli wyświecił mnie. Skupiam, znaczy to było bez skupienia akurat. On chce mnie taranować, strzela do mnie. Przyjmuje na gąski uderzenie pocisk przeciwpancerny klasy premium. To już wiedziałem, że muszę mieć ten pocisk załadowany, żeby w razie spotkania czołowego właśnie tak go wykorzystać. Udało się i na tym kończę bitwę. Przejdźmy do wyników. Padła masterka i wysoki kaliber. Najwięcej obrażeń w teamie 1921, 3 fragi, 1203 expa, asysty tylko 1243. Gdybym się nie ruszał z tego krzaka, gdybym nie strzelał, asysty byłoby więcej, ale mniej byłoby pewnie damage'u. 2,71 dystansu, zarobek 17 tysięcy na czysto bez konta premium. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.